Co tak słuchasz? Co tak słuchasz? Masz stówę.
Co mówiłeś?
Pytam się, co tak namiętnie słuchasz.
A wiesz co, wpadł mi w ucho taki zarąbisty angielski zespół. Siedzę i mucę non stop.
No przecież ty nie znasz angielskiego.
No i co z tego? Czy to przeszkadza w tym, żeby słuchać angielskich piosenek? Poza tym ty nawet nie masz matury z angielskiego, jesteś rzecznikiem ministerstwa.
W sumie racja. Pokaż to. Pokaż to, pokaż to. Fajne. Look at my ass. Look at my ass. Wpada w ucho, no. Fajne. Look at my ass. Look at my ass. Look at my
S.
Tak jest.
Look at my.
S.
Look at my.
S.
Dobra, nie?
Nie no, super, super. Musimy kupić całą płytę.
A jak?
Mm. Synek, ich najnowsza płyta. Power of Pussy.
Yeah. Jakie są numery?
Same hity. Słuchaj. Magic Tits, 101 Cocks i Higwaj to As.
Petarda. Pożyczysz mi na osiemnastkę, rozwalę wszystkich.
Tylko nie porysuj.
Dobra.
Mm. Look at my ass. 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 Look at my ass.
Warto znać języki, dlatego chcemy pokazać Ci, w jaki sposób można się ich uczyć poprzez zabawę. Kliknij teraz w link w opisie i weź udział w naszym bezpłatnym 7-dniowym wyzwaniu językowym. Dzięki niemu dowiesz się, że nauka języków może być przyjemna i zabawna. Look at my S.
S.
Właśnie, dokładnie.